Rinse out, drop that low.
Witam wszystkich, z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jest dzisiaj ze mną Duszek.
Tak, witam serdecznie.
Nie drży mordy. Jest ze mną jeszcze Kaczor.
I witam serdecznie.
I też nie drży mordy. E, no.
I jest z nami jeszcze Kolla.
Jest Kolla, Olla! <laughs> Dobra, jestem ja. E, witamy was wszystkich bardzo serdecznie i chcielibyśmy wam pokazać właściwie, bo to jest taki odcinek jakby spoza, spoza YouTube'a. Chcielibyśmy wam pokazać, jak wygląda, wyglądają live'y e, na tym save'ie na przykład.
Poza marginesu.
Mamy dwa save'y, jeden jest taki z polskiej wsi, drugi jest właśnie taki, jak widzicie teraz.
Z polskiej wsi.
Tak, polskiej wsi, ale takiej dużej polskiej wsi.
No.
Tak jak w Stanach.
Bardzo, tak, mamy duże, duże maszyny, duże gospodarstwo, duże pola. Duszek ma jeszcze duże cycki.
A.
No i harbuzy masz, Kaczor ma duży kuper.
Ja duże jaja.
No, a ja mam duży sprzęt. No i sobie tak widzicie, gramy tutaj. No i chcielibyśmy wam właśnie pokazać, jak, jak to wygląda. Dlatego stwierdziliśmy, że może nagramy to na YouTube'a. I tam zobaczy to na pewno więcej osób niż na live'ach. I, i może kogoś to zaciekawi i przyjdzie na live.
Dlatego serdecznie zapraszamy na live.
Tak, dlatego was zapraszam na live. Oczywiście do Hitboxa link jest w opisie zawsze i w ogóle pięknie zapraszam was wszystkich. Dobra, i dziś zajmiemy się siewem, bo ostatnio skończyliśmy sobie na przykład siać, znaczy nie, kosić kukurydzę.
Kiszonka była.
Tak, było robienie kiszonki, w ogóle dużo nam tego wyszło. Trzeba będzie coś opchnąć w biogazowni pewnie, eee, bo krowy wszystkiego nie zeżrą, bo to nie świnie, wiadomo. Mm.
No mnie niestety wtedy na live nie było.
No i, i właśnie to był taki, taki udany live to był.
A nie, byłem wtedy.
No, <laughs> no i tak, w garniaku, to był live w garniturze.
<laughs> W garniaku.
Obrażasz się, bo były tam spajki.
Racja. No, pół udany. No e, i, i już mamy teraz właściwie tylko do wysiewania nasze pola. Duszek już od jakichś pięciu do dziesięciu minut sieje sobie kukurydzę.
Tak jest.
A my z Kaczorem zajmiemy się siewem czego? Żyta. Żyto będziemy siać, także normalnie miodzio perfecto mobilo.
Przeżyto. Przeżyto.
Sam jesteś przeżyty.
Nie pyskuj.
Sam jesteś.
To czy mój traktor ruszy z tym siewnikiem, bo tak...
Boże święty.
Aha, cztery na godzinę miałem ustawione na tym.
Oj, już tam gdzieś reakcję słyszałem.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. To ty, Kaczor, jedź Kaczor do przodu, nie?
Co ty robisz, Alloc?
Jak coś, nie, nie zjeżdżaj.
Ja jadę do przodu, wiem, wiem.
Nie zjeżdżaj na prawą.
Wiem, wiem.
Ej, powiedz mi, ten czarny pas przed nami, to on jest...
Opryskany czy jak?
Nawóz albo opryskany, nie wiem.
Ile na godzinę jedziesz?
dwadzieścia?
Ja też.
Ja też.
O, to widzisz. A ja cię jakoś doganiam. Coś, coś jest nie tak.
Bo ty masz lagi.
Hmm.
Nie, nie doganiasz mnie, równiutko jedziemy. Ale pięknie to wygląda, takie dwa duże sprzęty.
Jak nie? No. Taki mój i twój.
Mm. No, Duszek nam zazdrości.
Mm.
No. A ja w ogóle ja coś muszę zobaczyć, bo mi coś się nie podoba.
Dy- Duszek ma najmniejszy sprzęt.
Znaczy nie podoba.
Twój sprzęt?
Nie, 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 tam jest jakaś piaskownica, czy co?
Jaka piaskownica?
No jest, tutaj jest takie ten, ta opcja robienia y, betonu.
Muszę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda.
No i już uderzył, no.
Kto?
No ty.
Kiedy?
No w mój traktor.
<laughs> A.
Ja biegnę, biegnę i dobić nie mogę.
Bo ja tak profesjo- professional ten nawracam, to wiesz.
A, tutaj się wjeżdża. Ty, tylko parki są.
Nie widziałeś?
I spychacz nawet. To
I co?
To, to jest ta koparka z Boba Budowniczego.
nie, spychacz. Tak, tak.
Ten spychacz też. Jak on miał ten spychacz?
Jak, jak to fajnie.
Spychacz.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że miał jakąś nazwę typu Traktor Tom, ale nie, <laughs> miał po prostu spychacz. <laughs> Panowie od nas się nie wykazali.
Nie no, piękny jest ten mój zestaw, nie?
No, mój ładniejszy.
No oba są ładne, bo ja je kompletowałem, także wiesz.
Och, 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 och.
No ty je kompletowałeś? Wejdźcie w co chcecie.
No raczej. Co?
Wejdźcie w co chcecie.
Nie, nie mówiłem, że wejdźcie w co chcecie. Mówiłem, że w te trzy traktory, no mieliście do wyboru te dwa, no.
No.
<laughs> W te trzy traktory. Y, ja biorę John Deere'a.
No, no ja skompletowałem swój i, i te dwa pozostałe wam dałem do wyboru, czyli wejdźcie w co chcecie, no. Czy to takie logiczne, no.
Dobra. A miałeś kiedyś tak, taką sytuację, że jak paliłeś fajkę, to yy, połknąłeś yy, ten płyn?
Dziewczyny. No, a co?
Jest jak się pytam.
A dobre to jest.
No płynnie. Piecze strasznie.
No ten olejek ten.
Ja nie umiem tych F I-ków w ogóle palić. Mnie po prostu później mam takie dziwne coś, że nie umiem do końca oddechu jakby wziąć.
Idź do lekarza.
Jakby mnie coś blokowało po prostu w płucach, nie?
Duszek, wiesz co? Ty jesteś hipochondrykiem.
Nie, hipochondrykiem jest tam moja y, sąsiadka.
Asia?
Ale, ale ty też.
Nieprawda, ostatni raz przed miesiącem, ostatni raz byłem rok temu.
No, no. To chyba u ciebie, u ciebie jakoś lata szybciej lecą.
Nie wiem. No.
Aha. Chciałbyś.
Ciągle mi tylko na teście mówi, idź do lekarza.
Chciałbyś na to, bo chciałbyś, żeby już było legalnie. O nie, nie, a ty, ty, nie wolno jeszcze.
Tylko idź do lekarza. Mówię, Duszek, wiesz co, boli mnie noga. Idź do lekarza. Duszek, boli mnie ząb.
Nie, to w tym, w tym przypadku do ortopedy.
Idź do lekarza.
Duszek, boli mnie głowa. Idź do lekarza.
Pierdolę, a nie.
Ale tutaj w sumie...
Duszek, jestem głodny. Idź do lekarza.
<laughs> Ale nie, akurat z,
Duszek, wiesz, idź do lekarza.
Morda!
z, tą, z, tą, z tą głową to w sumie mnie tak bolała głowa i kurde chodziłem po szpitalach, po lekarzach. Było, było. Się należałem w szpitalach, kurde.
Co, leżałeś w szpitalu?
No na głowę, czaisz to?
O Jezu, na głowie?
To jest masakra. Na głowę, a nie na głowie.
A, <laughs> źle cię usłyszałem.
W ogóle ja przeczytałem, że jeśli boli głowa, tak po prostu boli, yy, to najlepiej wypić wodę. Samą czystą wodę, nie brać żadnych apapów, nie wiadomo czego jeszcze, bo to może być pierwsza oznaka yy, odwodnienia.
Duszek, wiesz co?
No.
Nie, nie, nie czytaj bzdur.
A nie, nieprawda.
<laughs> No dobra, no ale kurwa, no jakie jest prawdopodobieństwo tego, że się odwodnisz pijąc non stop coś, no?
Stary, nie wiem, ale jest tak, że jak
Wypiłeś dwa litry, li dwa litry
No.
faktycznie zaczęła mnie boleć głowa, to ja sobie wypiłem wodę i po jakimś czasie przeszło.
wody.
Chłopie, ja biorę trzy litry płynów dziennie, kurwa, może więcej. <laughs> I mam, mam się odwodnić?
Tym dolicz jeszcze moje płyny w nocy. <coughs>
No to tam, co to tam, dwa mililitry co najwyżej. <laughs> Jak dobrze pójdzie.
Jak dobrze pójdzie, to tyle wykapie.
Jakby kot napłakał, ej.
W ogóle wczoraj rozmawiałem z Adamem przez telefon i...
Co tam u Adasia?
No właśnie, słuchaj, yy, nie zapisał sobie mojego, bo ma nowy telefon, coś takiego i nie zapisał sobie mojego, num- mojego numeru telefonu.
Ten to w ogóle żyje, czy nie żyje?
No i tak do niej dzwonię i tak, ty, ja skąd znam ten głos? A, Duszek!
<laughs>
Yy, no i tak rozmawiamy, rozmawiamy, no i się pytam, yy, co u niego. A on mówi, no co, no dziewczynę mam, yy, przez miesiąc się prak- <laughs> przez miesiąc się praktycznie nic nie zmieniło, a ja chciałem mu powiedzieć, włosy też nie,
Mam chłopaka. <laughs>
ale się powstrzymałem.
Ty chamie, nie, nie, po, ty podły chamie. Ni, nikczemny Damianie.
No to my raz siedzieliśmy na... My raz siedzieliśmy na tym spiku z tym, z hashtagiem i z Sobonem. I nagle tak hashtag mówi, a pogadałbym sobie z Adamem. Zadzwonię do niego, nie? Ale nie miał znaleźć numeru, Sobon mówi, ja mam numer. No to hashtag mówi, no to dzwoń, nie? Sobon dzwoni i mówi, telezakupy mango. I tak, tak, i tak mówi, nie? Czy to pan Adam, no tam nazwiska nie będzie mówić. I mówi, tak, tak. No to pan jest winny pieniądze, nie? I tak, tak kilka razy mu Sobon powiedział, nie? I Adaś się, Adaś tak nie wiedział, co powiedzieć i się <laughs> rozłączył.
A co miał z głupim dyskutować?
Nie rozpoznał go, nie?
<laughs>
Później, później mu hashtag dzwonił, że to Sobon do niego dzwonił.
Ale to było... I on tak... Ty, skąd się znam ten głos? Duszy. No debil.
<laughs> Tak powiedział? Duszek, no debil. <laughs>
Nie, ja tak mówię. W ogóle ja nawet nie wiem, czy on przyjeżdża na to P G, czy nie, ja już zgubiałem.
A czemu?
Po...
No bo to już, już, już jest tak pomatwane.
Na Poznań Gay Arena?
No co, przecież nie, nie, nie było, nie, żaden z was się nie wycofał chyba.
E, Game.
No nie, no ja nie.
No, Krzysiu też cały czas jest nastawiony, że, że jedzie.
Tylko ja nie jestem na to... Ja nie jestem nastawiony na to, że ja będę spał z Michałem.
No jak ten? A ten, yy, w ogóle wy przyjeżdżacie w piątek pod wieczór, tak? Jakoś tam.
Ale ja nie wiem, ja nawet mogę przyjechać, kurde, w południe.
No znaczy nie, no bardziej pod wieczór, bo ja nie wiem, czy do pracy nie pójdę rano.
No to sobie porozmawiam z Michasiem.
Mhm.
Michał mnie oprowadzi po Poznaniu.
<coughs> Ale nie wiem, czy on, oni będą wtedy jeszcze.
No to chuj, ja się zajmę twoim domem, a akurat odinstaluję ci C S A.
A, a Aneta chyba będzie jak coś.
Nie no, się zobaczy.
Znaczy no mówię, wolałbym, żebyście przyjechali po południu, bo chyba do pracy pójdę, ale nie jestem pewien, czy zgłosiłem tam dyspozycyjność, więc...
Yy, zaraz ci powiem w ogóle, o której miałbym auto teraz. Yy, gdzie to jest? Transport. O.
W ogóle jak byłem ostatnio, w sensie jakiś miesiąc lub dwa temu, byłem na imprezie, tam, no nieważne gdzie, ale byłem na imprezie, nie?
A nie. <laughs>
To wyobraźcie sobie, że my jak tam zajechaliśmy, to ja z kumplem jeszcze poszliśmy obok tej imprezy wypić do końca wódkę, nie? No i se stoimy, pijemy i słychać nagle traktor jadący w nocy, nie? To nie wiem, była to dwunasta mniej więcej. Jedzie traktor. Patrzymy, nie? A ten traktor, kurde, z przyczepą taką obudowaną, nie? I ludzi, ludzi przywiózł i chuj. Czaicie to? Traktorem ludzi na imprezę przywiózł, nie? I wysiadło z dwudziestu ludzi z tej przyczepy, nie?
U nas był taki, co do szkoły ciągnikiem przyjechał.
A, miejski autobus.
U ciebie we, u ciebie we Włocławku pewnie takie, takie case'y jeżdżą.
Przyjechał...
No pewnie, a to Casey był?
Mhm.
Myślałem, że to, myślałem, że to sześćdziesiątka.
Ja też myślałem, że sześćdziesiątka.
Ej, to jest dwudziestego, dwudziestego siódmego czy jak?
Nie. Tydzień wcześniej.
Do którego jest to Poznań Game Arena?
dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci.
Poważnie, kurwa, myślę, że dajmy... O ja pierdolę.
Nie przeklinaj.
Dobra, załóżmy, że o dwunastej.
Gościu.
No właśnie, Duszek, uspokój się.
Przepraszam.
Mówi się, rozmnażam to.
Yy, rozmawiam.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, i...
Żeby nie powiedzieć pier...
O czternastej trzydzieści i o osiemnastej trzy bym był ciągnik.
<clears throat>
No to, to pasuje.
Poważnie ten? Ja myślałem, że to było dwudziesty siódmy coś tam. Jest dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci.
I w sobotę, w sobotę sobie pójdziemy na to P G A, nie?
Jest dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci.
No. No jeszcze sprawdź na P G A kropka P L.
No właśnie.
A czy tam nie, to nie na P G A kropka P L, chociaż może i P G A. Sam nie wiem.
Piszę Poznań Game Arena dwa tysiące szesnaście.
Poznań Gay Arena.
Tak, dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci.
<laughs>
Czyli w sumie, a premiera Farminga jest dwudziestego piątego.
No.
Łe, panie, no to leci.
No i od, od, od tego piątku właśnie chyba zgłosiłem brak dyspozycyjności. Czyli i przez farminga też zgłosiłem brak dyspozycyjności, nie?
No.
Cześć, mam tam chyba pięć dni przerwę taką.
Czyli w sobotę, abyśmy poszli na cały dzień w sobotę?
No tak.
Czyli od czternastej do osiemnastej.
No nie, no tam o dziesiątej gdzieś mniej więcej, nie?
No, zanim ty wstaniesz. Panie, już pewnie wstanę o siódmej.
To zależy, ile wypijemy w piątek, nie?
No, to prawda. Wiesz, tak brudzia na przywitanie się.
Znaczy na pewno wypijemy flaszkę bimbru Adama.
O ja pierdolę.
No i, i, i ja chyba też mam, także.
Ale popite, po, popite to ja... O Jezu, ja zapomniałem. Przepraszam. Yy, ale popite to ja muszę mieć.
No wszyscy muszą mieć, no. Gościu.
To ilu nas będzie pić? Michaś też?
No jeśli będą chłopaki, znaczy Michaś to nie wiem, bo teraz na jakichś y, tabletkach jest i nie, nie pije alkoholu już, liczy sobie już piętnaście dni. <laughs> Nie pije alkoholu.
<laughs>
I ten... E, ale Józek będzie pił jak coś.
Jaki Józek?
No Józek.
Nie znam Józka.
No, ten, co, ten drugi, co ze mną mieszka.
Ten, co cieniach nie rzuca.
No i, i ten, no i jak Aneta będzie, no to, no to pewnie Aneta będzie piła jeszcze.
A no to też.
No i pewnie Aneta może jakieś koleżanki zaprosi się, zrobi taką domówkę sporą, nie?
No, no.
I, i będziemy pić.
A kibel masz duży?
No.
To dobrze.
Mam jeszcze jakby co to miski.
<laughs> A wannę czy prysznic?
Wannę też mam.
No, to ciekawe, kto będzie spał.
Także miejsca nie braknie.
Kto będzie spał w wannie.
Znaczy nie, no. Z Anetą się dogadałem, że ona po prostu pójdzie do koleżanki, no nie? Spać.
Aha. No to i tak ciekawe, kto będzie spał w wannie.
Adam.
<laughs>
Będzie próbował zmyć z siebie ten wstyd.
My wstajemy. W wannie noga wystaje, ręka wystaje. I rude włosy.
I co?
I rude włosy.
<laughs> Ej, ej, musimy wiesz co zrobić? Tak go spić, spoić alkoholem, nie? Żeby już nie kontaktował i go pofarbować. <laughs>
Na jaki kolor?
Ale zrozum, że my też będziemy
Na blond.
Na czarny.
pijani. Ale my też będziemy pijani i nie, nie będziemy mieli co zrobić. No chyba, że ktoś będzie udawał, że pije.
Kurde, jak mnie ząb boli, a.
A ty, Kaczor, nie wybierasz się na P G A?
No ci powiem, że no na razie nie jakoś.
No, no, no różnie.
No, no, no nie wiem, no. Ale raczej nie, wiesz. Musiałbym... Nie wiadomo, jak będę z flotą stał. Wszystko zależy od... od...
Wiesz, jeszcze w sumie jak w razie czego jeszcze jedno miejsce do spania bym wykombinował, nie? Ja tam.
Kurwa, ale mnie ten ząb... O Boże, przepraszam.
Nie, bluj. Ja nie lepszy. Ale ograniczam się. Staram się.
To była akurat sytuacja kryzysowa, bo mnie tak ząb boli.
Wiesz, co musisz zrobić?
Co?
Spirytusem.
Wyrwać.
No, ale to tak samemu w domu?
A ja nie wiedziałem, że kaczki mają w dziobie jeszcze zęby.
<laughs> Mają właśnie takie małe.
Jak wszystko. <laughs>
Nie, no z tego zdrutowanego, zwiniętego to mają... Kurde, to ma z dwadzieścia pięć centymetrów.
No ten jest kozak, nie?
To jest... <laughs>
<laughs> Mały, ale wariat. Piętki.
Mały, ale wariat.
Piętki.
No a ty tu widziałeś, jak ona to rozwinęła? Przecież to było ogromne.
Chyba on.
No ona albo ona, kaczka, kaczor.
No nie, no to... <laughs> To, to ty jesteś obojniakiem.
Nie wiem w sumie. Nie znam się na kaczkach, no. <laughs>
Jak to?
No nie wiem, no tak wyszło, no to.
Dzień dobry! Opłaty za październik to tysiąc pięćset złotych plus czterysta siedemdziesiąt cztery plus dwadzieścia jeden. No pięknie po prostu.
O czym ty mówisz?
Opłaty za mieszkanie mi przyszły. Cudownie. O, aż zjechałem, kurde, z toru.
Zaraz dziesiątkę kończę.
Ja walnę slaloma.
A to jeszcze jak ja wiem z pięć sześć sprzedawców.
To było prawie perfekcyjne wyminięcie się, ale...
Ale zepsułeś to.
Prawie. O! Kurde, ten pan Ząbek jest wszędzie normalnie i w mojej buzi. Oj, dobra, to trochę już dziwnie zabrzmiało. Eee...
Nie, w twoich ustach to brzmiało naturalnie.
<laughs> Jak wczoraj u Spajkiego. Też były takie dosyć niemoralne teksty.
No Jezu, walnąłem głową kierownicę.
<laughs> Ja dzisiaj tak na lekcji, bo wczoraj gadałem trochę do późna z Kajoko. I dzisiaj rano, kurde. Siedziałem tak na...
Ty się, ty się z Kajoko bardzo dobrze dogadujesz, zauważyłem.
No, no widzisz. Taki, taki Alvaro Morata.
Mam, mam być zazdrosny?
O, o harbuzy?
Z, zdradzasz mnie?
Cię nie zdradzam już.
Kaczko?
Ale Kajoko. <laughs>
<laughs>
Jest, mama do mnie dzwoni. Tak?
Po tylu latach?
No cześć.
Świetny pomysł, Duszek.
Porozmawiaj sobie jeszcze, porozmawiaj.
O, byłeś.
Pewnie, że tak.
Cicho, tak cicho, no.
Yy, no i że mam tam coś, dała mi taki specjalny spray, mam tam stan zapalny.
Hej, dopiero ci teraz uświadomili, że tam coś masz?
Jakby mi nie przeszło, to mam się do niej zgłosić po ten, po skierowanie
Co?
Mówię, że go dopiero teraz uświadomili, że ma tam coś.
dodatkowe.
No.
No to po tej szybce.
<laughs> Ale co to jest? <laughs> Co teraz robimy?
Nie wiem co to.
Szesnastkę też z żytem obsiewamy.
Sam już nie wiem, zgubiałem.
A, okej, dobra, <laughs> ja sobie tak przyjechałem po prostu do tego pola.
Co?
A, też żyto. Okej.
No, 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 no.
Będziesz wracał tutaj?
Nie no, gdzie już ciemno jest.
No tak, ja z, za... Znaczy nie, wiesz co, pierwsze kółko zrobię teraz. Bo poprzeczniaki, bo tu się ciężko...
O, no w sumie niezły pomysł.
No co no?
Ciężko się tu zawraca.
No nie chce mi się teraz. Ja się będę zaraz uczył. Ale ja się zaraz będę uczył.
Ta. Dobre kłamstwo.
No nie? Będę się uczył siać.
<laughs>
No ale to trzeba było kilka razy.
I ty też zrób kółko, dobra, kaczor?
Mhm. A te pole nie jest takie duże, to takie malusie.
No nie, nie. Takie mniejsze, no.
Mama, ja się zaraz będę uczył.
I w sumie po tych żniwach teraz, jak będą, to może jakiś tam ten owies zasiejemy, nie?
No.
I tam jeszcze jakieś inne uprawy, widziałem słonecznik, jakieś tam...
Mhm.
Co?
Moż, można by też na kiszonkę spróbować jakąś akcję zrobić.
I w ogóle miałem wypełnić jakąś tam deklarację, coś tam wypełniłem, nie wiem.
No, coś trzeba będzie skombinować.
Takie naprawdę zielone skosić, fajne. Tu jest ten mod chyba, nie? To by akurat było.
No, no, jest.
Nie.
Nie, nie jest.
Tak, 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 tak. No tak, przecież mu kaza- kazałem.
Dzień dobry pani mamo od Duszka. Może
Pani
Mówią ci dzień
słyszy.
Agnieszka.
dobry, pani mamo du- duszka, no.
Powie, że tęsknię za rybą. <laughs>
No papa. I ale kto jest gitarową? Się rozłączyła.
<laughs>
A to podła.
A to chytra baba.
A to podła mama.
No, no. Uważaj na słowo.
Nie obrażając pani Agnieszki.
Oczywiście.
<laughs> Przypomniała mi się ta sytuacja. E, a kto to mówił?
Tak?
Kaczor? Ten gnój.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ona nie powiedziała ten, ten gnój.
Ja słyszałem to z ust twojej mamy, a nie,
Ja, te, ja też tak słyszałem.
A te, ale ja tak nie pamiętam dosłownie.
a nie z ust Alloka.
Ja też słyszałem z ust Agnieszki, ja też, ja też.
Pani Agnieszki.
O, pani, ty, pani.
Pani mamy.
Pa, pani mama. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek. A, i w sumie, co, co można tu jeszcze dodać do, na końcu?
Zapraszamy na live, które odbędą się yy, nie wiem kiedy, ale powiem, przypomnę tak, że na tysiąc yy, followów będziemy całą ekipą przebrani w garnitury. No i będzie, to nie będzie chyba taki typowy live, tylko będziemy jakoś rozmawiać ze sobą przez kamerki.
No nie wiem, coś, coś będziemy kombinować.
Ja mogę tylko dodać od siebie, że zapraszam na w w w kropka hitbox kropka t v ukośnik alloc. Zapraszam też na w w w kropka b h z alloc kropka o x n kropka p l hashtag, yy, wiew, coś, nie, forums kropka p h p
Tak.
Aha.
i zapraszam też na w w w kropka youtube kropka com slash
Bo rany.
Ale po co to mówisz, jak ludzie to napiszą?
user czy gaming.
Weź paralizator teraz i...
Znaczy...
<laughs>
Dobra, y, ja jeszcze dodam na koniec, że jeśli byście chcieli może więcej odcinków z tej serii, nie wiem, nazwijmy to serią, e,
Trr, trr, trr.
Mhm.
z, po prostu z tego save'a, jeszcze więcej odcinków na YouTubie, żeby się pojawiło może, czyli w sensie, żeby pojawiało się nie tylko na live'ie coś z tego, ale też na YouTubie, no to zostawcie łapkę w górę, może jakiś komentarz, żeby wiedział chociaż co o tym myślicie, jak wygląda w ogóle ten save, czy on się nadaje.
Ale czym więcej odcinków na, czym więcej odcinków na YouTubie, tym mniej odcinków, tym mniej live'ów, także.
No tak, ale na, li-, na, na live nie wiadomo, czy będę miał czas ze względu na pracę.
No ale patrz,
Tak.
Zobaczymy, jak to pójdzie.
na live'ie, na live'ie możemy zrobić tak, żebyśmy robili jakąś akcję, a nie wiem, przykład, nie, na odcinku byśmy przykładowo robili żniwa.
A tam ogarniali na live. <clears throat> To tak, tak może być. Dobra, no i się z wami żegnamy, także do następnego, trzymajcie się, no i cześć.
Pa, pa.
Pa, pa.